Witamy, oto nasz van. Dziś oficjalnie rozpoczynamy przebudowę. Zapraszamy do oglądania. Mój mąż zaczyna odkręcać boki. Tu jedzonko mu naszykowałam, żeby nie umarł z głodu. Witam serdecznie kolejnego dnia. Właściwie to nie wiem, kiedy te vlogi będą się kończyły i kiedy zaczynały, więc jak będzie się zaczynał dzień, to będę się z Wami witać. Wczoraj Paweł wykręcił te boki płyty, więc dzisiaj zamierzam posprzątać, zanim pójdę do pracy. Ale najpierw kakałko. Mleczko robię sama z migdałów. I zobaczmy, jak to wygląda. Aha. No nieciekawie, trzeba pozamiatać i wynieść to wielkie koło. Tutaj Paweł sobie trochę coś już wymierzał. Okazuje się, że projekt na komputerze, a projekt w realistycznym busie to dwie różne rzeczy. To spodziewaliśmy się tego poniekąd troszkę. Także nie było to jakąś wielką niespodzianką. No, troszkę za nisko jest to, no ale z tym też sobie poradzimy, po prostu będziemy niżej te okna montować. Mamy aż 5 okien, 2 po ścianie i jedno na suficie, więc będzie naprawdę dużo cięcia. Mam nadzieję, że się uda. Bierzemy się do pracy.
Pozamiatane, poodkurzane, resztę przyschniętego brudu niestety będzie trzeba umyć. A więc umyłam go. Był bardzo brudny, ze 3-4 razy wodę w wiaderku zmieniałam. Pewnie będziemy sprzątać jeszcze nie jeden raz. Paweł jeszcze będzie musiał wymienić te, się nie wymienić, wykręcić wszystkie te uchwyty tutaj i potem te dziury wszystkie zasilikonować, zamalować. Także to dopiero początek. Tej ścianki grodziowej oczywiście nie myłam, ona wylatuje stąd. Także no tak ogarnęłam z grubsza, żeby było miło i żeby widać było co i jak. To na tyle. Właśnie przyjechało nasze ocieplenie. To jest taka wata, jak to się nazywa?
Jakiś poliester. Isolation. Tak, i tym będziemy ocieplać. Taka wełna, to jest tak w dotyku jak takie coś w kołdrach sztucznych się ma. Jak tam, kochanie? Wymiary, wymiary?
No. Mierzę sobie, czy mi zbiornik z wodą wejdzie tam, gdzie chcę. 30, czy 70.
A to jest nasza izolacja. To jest taka folia z taką gąbeczką cienką. I to będzie położone na tej białej gąbce. I tu jeszcze coś jest, ale nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Też jakaś gąbka, ona jest chyba samo przyklejająca się. No, to tak mniej więcej.
Trzy szafki na tej wysokości mniej więcej zrobić. Tak o, 30 cm będą miały mniej więcej. Czyli szafki będą takie głębokie tu. Teraz tu muszę dołożyć sobie 1,5 centymetra.
Ale jak tu lodówka? Aha, będzie tak wysoko nad baniakiem?
Tak, lodówka będzie na. A co, chcesz lodówkę na ziemi, żeby się schylać? To nie lodówkę, chcesz wyżej, nie?
Nie, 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 dobrze. No, nawet lepiej.
A nad lodówką będziesz miał jeszcze półkę. Lodówka 50. 1,5.
Mamy się zmierzyć?
No, 50.
Witamy serdecznie w kolejnym dniu. Jedziemy dziś na zakupy związane z vanem, ale najpierw musimy pojechać na stację i się zatankować. To będzie pierwsze bolesne tankowanie.
1,95 za litr.
Ja nie mogę wykręcić wózkiem, a co dopiero vanem. A nie ma wagi napisanej na niej?
No w ręce
Mój mąż ma wagę w ręce. Bierzemy lżejszą.
Sufit.
Sufit. To jest nasz sufit. Coś jeszcze potrzebujemy?
Taśmę aluminiową.
Do wózka.
W większej ilości.
I
Już trochę mam kupione. Nie jestem pewny, czy będę chciał. Ja zamówiłem już klej do... Spróbuję jedną puszkę wezmę do odcieplenia.
pójdźmy do kasy.
No musisz się nauczyć jeździć długimi pojazdami. Mamy dziś mega gorąco w Anglii, najcieplejszy dzień, także piękna pogoda. Idealna do wycinania okien, kochanie. I pakujemy. No i kolejne 400 funtów nie nasze za te parę deseczek, ale niestety wszystko strasznie podrożało, szczególnie drewno, więc trzeba się z tym pogodzić.
Gorąco dzisiaj.
Strasznie gorąco dzisiaj. Najbardziej upalny dzień w roku w Anglii dzisiaj. 27, 28? Tam na południu pewnie.
Na wanie mi 37 pokazuje.
O matko, 37 dwa. Klimę, włącz klimę. Teoretycznie to mój mąż jest cały czas w pracy, ale w praktyce robi wana w przerwach. Wypakujemy?
Nie, ja pracuję właśnie.
No mówię, że jesteś w pracy właśnie.
Czatuję. Piszę właśnie znowu.
Ale wypakujmy wanika. Ojej, jakie to ciężkie, ja tego nie będę brać. Niby takie ocheblowane to drewno, a ja już sobie 4 drzazgi wbiłam. Zakładam rękawiczki. No i już czuję się jak po siłowni.
W takie gorące dni to tylko arbuzik z lodówki. Nie chce się jeść. Wszystko składujemy tutaj. Te nasze wszystkie bajzle do vana. I tutaj nie ma gdzie tego trzymać. A jeszcze mnóstwo rzeczy zamówionych przyjdzie. Taką wykładzinkę będziemy kłaść na sufit. Ładne? Myślę, że będzie ładne. Znaczy, tu jest prawa strona. Nie, tu jest prawa strona. Nieważne. O tak. Głaskanie kotka bardzo uspokaja, wiecie? To jest jak taki relaks. Uspokaja i kotka, i człowieka. Witamy w kolejnym dniu. Zaczynamy dzisiejszy dzień od odkręcania ściany grodziowej. Będzie fajnie. Z tą ścianką to poszło szybciej niż myśleliśmy. Właściwie to my od samego początku byliśmy zdecydowani usunąć tą ścianę grodziową. Nie wyobrażamy sobie jeździć ze ścianką. My już wcześniej wynajmowaliśmy sobie kampery, takie normalne kampery i przejście z kabiny do części mieszkalnej jest dla nas bardzo oczywiste. Ale wiem, rozumiem, że niektórzy sobie wolą zostawić tą ściankę z różnych powodów. Nic nam do tego, ale nasza decyzja było ją usunąć. Właściwie od razu to była nasza wizja od samego początku. Być u ciebie.
Na dzisiaj zakończymy już tego vloga. Zapraszamy do oglądania kolejnych naszych odcinków. W następnych zaczniemy wycinać okna. Zachęcam do lajkowania i subskrypcji. Aby być na bieżąco, kliknij dzwoneczek. Do zobaczenia wkrótce.